Język niemiecki od poziomu A2, lekcja 18. W dzisiejszym nagraniu powiem o najważniejszych czasownikach rozdzielnie złożonych w kontekstach. Ausleeren, opróżniać. Ausleeren. Leerst du den Mülleimer aus? Czy opróżnisz śmietnik? Aufhängen, rozwieszać. Aufhängen. Hängst du dann die Wäsche auf? Czy ty rozwiesisz pranie? Abholen, odbierać. Abholen. Wer holt heute die Kinder von der Schule ab? Kto dzisiaj odbierze dzieci ze szkoły? Einkaufen, robić zakupy. Einkaufen. Am Samstag kaufe ich für die ganze Woche ein. W sobotę robię zakupy na cały tydzień. Aussehen, wyglądać. Aussehen. Die Wohnung sieht furchtbar aus. Mieszkanie wygląda okropnie. Aufräumen, sprzątać. Aufräumen. Ich räume mein Zimmer auf. Ja sprzątam mój pokój. Anrufen, dzwonić, telefonować do. Wie oft ruft dein Freund dich an? Jak często twój przyjaciel do ciebie dzwoni? Sich anziehen, ubierać się. Sich anziehen. Wie ziehst du dich für die Party an? Jak ubierasz się na imprezę? Ausgehen, wychodzić. Ausgehen. Wohin gehen Sie heute aus? Dokąd pani, pan dzisiaj wychodzi? Vorbereiten, przygotowywać, vorbereiten. Wann bereitest du das Abendessen vor? Kiedy przygotowujesz kolację? Umsteigen, przesiadać się, umsteigen. Steigt er in Bonn oder in Berlin um? Czy on przesiada się w Bonn czy w Berlinie? Aufstehen, wstawać. Aufstehen. Jeden Morgen stehe ich um 7 Uhr auf. Każdego ranka wstaję o 7. Aussteigen, wysiadać. Aussteigen. Steigen Sie hier aus. Proszę tu wysiąść. Fernsehen, oglądać telewizję. Fernsehen. Mein Bruder sieht stundenlang fern. Mój brat godzinami ogląda telewizję. Mitnehmen, zabierać ze sobą. Mitnehmen. Was nimmt er zu dir mit? Co on zabiera do ciebie?
Herstellen, produkować. Herstellen. Was stellt die Firma Siemens her? Co produkuje firma Siemens? Anfangen, zaczynać. Anfangen. Wann fängt das Oktoberfest in München an? Kiedy zaczyna się Oktoberfest w München? Aufmachen, otwierać. Aufmachen. Mach bitte alle Fenster auf. Otwórz proszę wszystkie okna. Stattfinden, odbywać się. Stattfinden. Wann findet die Konferenz statt? Kiedy odbywa się konferencja?